Dzień dobry, witam serdecznie i dziękuję, że zgodziła się Pani na to nagrywanie i na to spotkanie. Pani Justyno, proszę kilka słów o sobie powiedzieć na początek.
Znaczy ogólnie no jestem już takim starszym pracownikiem szkoły, <laughs> zmierzającym ku emeryturze. Pracuję w szkole podstawowej. Przez kilkanaście lat byłam pedagogiem szkolnym. Jestem z wykształcenia pedagogiem specjalnym, ale bardzo krótko pracowałam. Przez 3 lata jako nauczyciel, wtedy chyba to się nazywało wspomagający, jak pamiętam.
Tak.
A od tego roku jestem nauczycielem współorganizującym w klasie drugiej i zaczynałam jako nauczyciel dla jednego chłopca z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim, a teraz doszedł do tego chłopiec, który był już w klasie, ale teraz była diagnoza, ma spektrum autyzmu i ADHD. Także jestem opiekunem dwójki dzieci, no i realizuję się właśnie tutaj teraz w taki sposób.
No i właśnie, skąd teraz Pani jest pedagogzką specjalną, więc wykształcenie jest, zdecydowała się Pani na kurs doskonalący i teraz skąd w ogóle pomysł, żeby na ten kierunek i żeby w ogóle, cóż Panią skłoniło do tego?
Pomysł zrodził się z tego, że no miałam taką świadomość, że kończyłam studia 30 lat temu i kiedy pracowałam przez 3 lata jako nauczyciel właśnie ten wspomagający, to nie miałam dzieci z niepełnosprawnością intelektualną, tam były inne trudności i miałam takie poczucie, że po prostu lata świetlne minęły, nie? Od czasu, kiedy ja kończyłam te studia i poszukiwałam właśnie czegoś, żeby zrobić to dla siebie i dla tego dziecka, no żeby po prostu tak, no nie wiem, no jakoś sobie i przypomnieć i jakieś może nowe metody poznać, no bo też nie znałam tego chłopca. No i tak zaczęłam po prostu szperać i no i zobaczyłam, że Progresfera ku mojej radości właśnie organizuje takie studia. Więc ja po prostu jak tylko no, zobaczyłam, że właśnie wy, no to już nie miałam żadnego dylematu. Od razu podjęłam decyzję, już tam nie czekałam na to, czy mi ktoś dofinansuje, czy nie, tylko po prostu wiedziałam, że skoro robi to Progresfera, to na pewno będą to studia porządne, a nie jakieś odsłuchy, tak? I właśnie to, że no ja po prostu znam tutaj i ciebie, Agnieszko, i Joasię z jakichś wcześniejszych właśnie szkoleń. I po prostu zawsze byłam z tego zadowolona i wiedziałam, że to jest żywe, że jest tak super przygotowane merytorycznie i że na pewno jeżeli zapraszacie jakieś osoby do współpracy z tych prowadzących, to, no to będą to takie osoby, które po prostu spełnią oczekiwania i tak się stało. Przez ten rok, mogę od razu powiedzieć.
<laughs> Okej. A były jakieś wątpliwości?
Ale odnośnie czego?
Czy w ogóle się zapisać, albo czy się zapisać do nas?
Nie, ja nie miałam wątpliwości w ogóle. Dlatego, że miałam dobre doświadczenia z wami, ale też od osób, znaczy jak ja, bo ja, znaczy to, ja jestem, mieszkam w pobliżu Poznania i też, no kiedy mówię Progresfera, to wiele osób po prostu wie, o kim ja mówię i macie po prostu dobrą opinię, tak? A że nie musiałam jakby, znaczy nikt mnie nie musiał przekonywać, no bo sama tego doświadczyłam, tak? Także wiadomo, nie, że znamy się już tyle lat właśnie od tych To u was to tylko mogło być lepiej jeszcze, tak, niż było, nie?
13.
Więc tutaj, znaczy nie, w ogóle nie rozważałam innej jakiejś, innego szkolenia, innej uczelni.
No okej, miło to słyszeć i po latach, i że taka opinia po nas, czy przy nas jest. A w takim razie idźmy do pozytywów. Z tych rzeczy, które najbardziej pozytywnie zaskoczyły, to co to było?
Ja w ogóle uczestniczyłam we wszystkich zjazdach, nie mogłam tylko być w ostatni piątek ze względu właśnie na klasę, bo było ognisko i po prostu ten termin mi tak nie przypasował. Natomiast bardzo zależało mi na tym, żeby być na wszystkim, bo tak jak mówię, doskonale przygotowane są te zjazdy merytorycznie, jest bardzo dużo ćwiczeń, cały czas coś się dzieje, tak?
Mhm.
Tutaj naprawdę nawet wtedy, kiedy były te dni wykładowe, to też jakoś tam się dzieliliśmy na grupy, łączyliśmy. Ja czegoś takiego potrzebuję.
Mhm.
A z drugiej strony nie potrzebuję nigdzie jeździć, bo ja już nie potrzebuję tego, żeby jakieś wielkie więzi nawiązywać z tymi osobami, z którymi tutaj się spotykam.
Mhm.
I ogromnym plusem jest to, że 17 godzina zamyka się po prostu spotkanie i jestem w domu.
Mhm.
A przez pandemię też myślę, że nauczyłam się tego, że w ten sposób można się uczyć i mi, znaczy jest to dla mnie jakby porównywalne z taką jakością spotkania na żywo, mogę powiedzieć, tak? Dzięki temu właśnie, że to się odbywa w czasie rzeczywistym. To było dla mnie bardzo ważne, że to nie będzie, bo bardzo wiele osób, jak rozmawiam ze znajomych, korzysta ze studiów, które są raz zrobionymi nagraniami i za to płaci się dużo pieniędzy i nawet tak śmiem twierdzić, że to jest takie trochę nie, znaczy no ludzie się decydują kupując to, wiedzą co kupują, no ale tutaj po prostu dostajemy dawkę ogromnej wiedzy, praktyki, bo jest mnóstwo ćwiczeń, prowadzący dzielą się swoim doświadczeniem, chętnie się dzielą materiałami, są po prostu te osoby gotowe na to, żeby odpowiedzieć na każde pytanie.
Mhm. Mhm.
No, znaczy dla mnie, ja już jestem zapisana w ogóle na przyszły rok. O.
Wiem.
No właśnie.
Wiem, teraz na spektrum autyzmu, wyniki tak, wiem.
Tak, dokładnie, tak.
A gdybyś miała ocenić swój rozwój w kwestii wiedzy, kompetencji, to co?
Znaczy ja w ogóle złapałam się na tym, że, znaczy, że to była taka, znaczy nie złapałam się na tym, znaczy tak patrząc na ten rok, to jestem przekonana, że właśnie to była bardzo dobra decyzja, dlatego że wiele rzeczy człowiek zapomina, nie? Znaczy wiele rzeczy, no, tak właśnie kiedy były te spotkania, tak sobie myślałam, kurczę, ja o tym pamiętałam, te fazy rozwoju dziecka, właśnie te, no to wszystko, co po prostu dotyczy tak stricte pedagogiki specjalnej.
Tak. Mhm.
I bardzo mi się podobało, że, znaczy bardzo mi się też podobało to, że to było przygotowane jakby ze wszystkich, były różne spojrzenia, tak?
Mhm.
I z perspektywy rodzica, i z perspektywy nauczyciela, i rozmowa z rodzicem, i same zajęcia, tak? No, moim zdaniem to jakby dotknęły, te wszystkie zjazdy są tak opracowane, że dotykają różnych takich sfer właśnie funkcjonowania tego dziecka niepełnosprawnego. I uważam, że właśnie dlatego to jest bardzo fajne, tak? Bo ja nie zauważyłam, żeby cokolwiek, znaczy niczego mi nie zabrakło.
w tych studiach, nie? Tak mogę powiedzieć, że nie wiem, może jeszcze sobie kiedyś tam uświadomię, że może jeszcze coś, ale ja nie mam takiego, nie mam jakby tutaj takich refleksji, że czegoś mi było, nie wiem, za mało, tak?
Mhm.
Chętnie bym się jeszcze pospotykała, bo też tak, zawsze jak byłam na tych szkoleniach u was i tak samo teraz, spotkało się grono bardzo fajnych ludzi. I takich ludzi, którzy jakby wiedzą, po co są, tak?
Mhm.
I właśnie ja nie wiem, akurat trafiałam do grup, w których ludzie chcieli pracować, tak? I też wzajemnie dzieliliśmy się, tak? Założyliśmy swoją grupę, gdzie też mogliśmy wymieniać się jeszcze dodatkowo jakimiś tam, nie wiem, swoimi materiałami, które mamy na przykład gdzieś tam, nie? Jeszcze tutaj poza tymi studiami, tak? No, także no dla mnie super.
A superwizję, no bo to nietypowa forma, jestem przekonana, że nie ma jej nigdzie indziej, więc...
Tak. Powiem szczerze, że słyszałam o superwizjach i jako pedagog byłam w takiej grupie wsparcia, która to jakby no coś powiedzmy może była jakimś tam ułamkiem tej superwizji, natomiast to po prostu było coś, na co czekałam, bo byłam bardzo ciekawa i to jest rewelacja.
Mhm. Tak.
Jeżeli ktoś w tym nie uczestniczył, to nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, jak to jest pomocne, jak człowiek może czerpać. Myślę, że trudniej było tym dziewczynom, które obecnie nie pracują i na przykład musiały sobie jakiś tam przypadek dziecka wymyślać.
Mhm.
Natomiast ja miałam możliwość pracowania na tych dzieciach, z którymi pracuję na co dzień, więc uzyskałam jednak jak ktoś, znaczy przede wszystkim fajne jest to, że ta rozmowa ma strukturę.
Mhm.
Ja nie znałam w ogóle tej formy, więc dla mnie to było mega ciekawe i naprawdę bardzo pomocne, jeśli chodzi o te rzeczywiste problemy moich uczniów, nie? Bo omawiałam takie problemy rzeczywiście, które dla mnie były takim przyparciem do muru i też ja akurat miałam z panią Małgosią tę superwizję i naprawdę no to jest po prostu coś niesamowitego, przez co myślę, że każdy nauczyciel powinien przechodzić, bo to przede wszystkim jest pomocne, jeśli chodzi o rozwiązywanie jakichś problemów, ale jest też bardzo terapeutyczne, bo też ściąga, bo szczerze mówimy tam to, co widzimy, tak, kiedy dana osoba prezentuje, ale też doświadczyłyśmy tego, że ściąga z człowieka też czasami takie poczucie winy, jakiejś odpowiedzialności za coś, za co naprawdę nie jesteś odpowiedzialna na przykład. Także i zawsze daje inne spojrzenie, nie? I bardzo wiele pomysłów się rodzi. Potem się okazywało na przykład, że coś tam ktoś próbował coś zastosować i się udało, a może się nie udało, nie? Także można sobie na przykład przez spotkania ciągnąć jedno dziecko swoje, a można na każdym mieć na przykład kolejne dzieci i uzyskać tutaj taką konkretną pomoc, nie?
Mhm.
To jest coś niesamowitego.
A jakie były dodatkowe korzyści poza zajęciami? Coś taka, jakaś wartość dodana, której się nie spodziewałaś, a jednak?
Ja powiem tak, że dla mnie to było, znaczy dla mnie to było coś takiego, co jakby skłaniały mnie bardzo do refleksji, ale też były zadania między zjazdami.
Mhm.
Było trzeba na przykład napisać recenzję książki, było trzeba wykonać jakieś konkretne zadania. I to mnie tak trochę otrzeźwiło po prostu, bo było trzeba się zająć czymś właśnie z pozycji ucznia.
Mhm.
Zrobić takie zadanie domowe, trochę poszperać, poczytać. Dla mnie to było bardzo otwierające, tak? Bo musiałam cofnąć się też tam do pewnych rzeczy, o których już zapomniałam. I stwierdziłam, że jednak jeszcze dam radę na przykład coś tam właśnie takiego zrobić, nie? Bo dla mnie to po każdych zajęciach było coś, co od razu mówiłam, Jezu, ja to muszę w przyszłym tygodniu wypróbować, tak? Bo jest to też skarbnica pomysłów, nie? Bo przez te zajęcia były takie u nas dwie osoby, Agnieszka i Małgosia prowadzące, ale też tam się przewijały inne osoby i naprawdę można było skorzystać z bardzo wielu pomysłów.
Mhm.
I też bardzo fajne były zajęcia dotyczące relaksacji na przykład, nie? Takiego właśnie zadbania o siebie.
Mhm.
No, także to ja naprawdę bardzo oczekiwałam zawsze tych zajęć, nie? Odbywa się to w bardzo fajnej atmosferze. Także znaczy dla mnie tutaj wszystko było super.
To na deser pytanie. Gdybyś miała powiedzieć kilka słów takich przesłania dla osób, które się wahają, zastanawiają, warto, nie warto, tutaj u nas w Progresferze, czy w ogóle, to co by to było?
Znaczy ja bym chciała powiedzieć, że jeżeli ktoś chce podjąć studia na kierunku, które oferuje Progresfera, i chce to zrobić po to, żeby rzeczywiście się czegoś dowiedzieć, żeby się rozwinąć, chce poświęcić czas, a nie gdzieś tam się ślizgać i nie wiem, tylko sobie odsłuchać i coś tam pełnić, żeby dostać papierek, ale chce się rzeczywiście czegoś nauczyć i otworzyć, to gorąco zachęcam. I naprawdę wszystkie, bo jeszcze też chciałam powiedzieć, że te zajęcia, bo my byliśmy jako studenci, pracowaliśmy na różnych poziomach. Były osoby, które były z przedszkoli, ze szkół podstawowych, ale też z jakichś tam szkół średnich, tak, przeróżni ludzie, albo też tacy, którzy jeszcze w ogóle nie podjęli pracy w zawodzie, ale też to było tak przygotowane, że to dotyczyło różnych właśnie tych poziomów rozwoju dziecka, nie? Także czasami było trzeba, pracując w przedszkolu, w szkole posłuchać o przedszkolakach i odwrotnie, ale to właśnie jest bardzo rozwijające. I też daje nam takie możliwości, że nie wiem, no może dziś przedszkole, a może jutro jednak pójdę do szkoły. No, także naprawdę i właśnie to, o czym mówiłyśmy, superwizja, tak, to jest coś niesamowitego i właśnie jak rozmawiam z koleżankami z pracy, które gdzieś tam jakieś studia robią, to nigdzie nie spotkały się z superwizją. Więc to znaczy tutaj po prostu jakby bezsprzecznie to, że odbywa się to w czasie rzeczywistym i że są to superwizje i że mamy bardzo dużo ćwiczeń i to dzielenie na pokoje, nawet mąż się ze mnie śmiał, że tak jak w szkole, nie? Więc i to jest, aha, i pracuje się na kamerach, tak? Także trzeba po prostu, znaczy mi się to bardzo podoba, bo trzeba podejść, jak się podejmuje te studia, to trzeba podejść do tego poważnie. Tak, że to nie jest takie prześlizgnięcie się, tylko po prostu tam rzeczywiście prowadzące pilnują tego, a jeżeli ktoś ma kłopoty oczywiście gdzieś tam z kamerą, no to melduje, no ale wiadomo, że nie można mieć tych kłopotów co zajęcia, tak, ale naprawdę to też było dobre, tak, że my po prostu się widzieliśmy i naprawdę no, widziałam, że było tak, że nie było znikających ludzi, nie? Że po prostu wywiązała się taka więź między nami i wszyscy z tego korzystaliśmy.
Super. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za tą dobrą opinię.